Siemanko, z tej strony Dedek, a dzisiaj porozmawiamy sobie o... No właśnie, pojawiła się na rynku nowa polska liga Call of Duty Modern Warfare, dla której miałem przyjemność przygotowywać nowy system rozgrywkowy. Jest on nieznacznie inny w pewnych aspektach aniżeli znany z oficjalnych lig CDL. Niemniej jednak, jako że w moim niku widnieje Expro, znaczy to tyle, że kiedyś sam grywałem na różnych turniejach offline i wiem, jak dobrze zbalansowany był to system. Tak więc zapraszam Was do zapoznania się z zasadami. Czyli gramy w trybie znajdź i zniszcz. Z tym, że turniejowy, który jest ustawiony już. Jeżeli chodzi o zasady gry, to limit czasu rund jest zwiększony z 3 minut do 4, żeby ta rozgrywka nie była aż tak dynamiczna jak normalnie, bo normalnie są 3 minuty. Także to jest ważna zmiana. Jeżeli chodzi o ilość rund potrzebnych do wygrania całego meczu, tu jest kolosalna zmiana do tego, co było już, czyli zamiast 6 rund mamy 12. Było to potrzebne do tego, żeby tak naprawdę bardziej się przygotowywać do meczy, które będą rozgrywane, z racji tego, że będziemy grali tylko dwie mapy. Że to była bardzo ważna kwestia. Chodzi tu przede wszystkim o to, że czasami jest sytuacja, w której źle wejdziemy w mecz, robi się wynik powiedzmy sobie 4-0 dla drużyny przeciwnej. Także mentalnie w tym momencie druga drużyna, która już przegrywa, może się po prostu nie podnieść, a mając świadomość, że jest 4-0, gramy do 12 rund, to jednak jest o tyle łatwiej, że wystarczy spiąć się i na chłodno przemyśleć, co robimy źle, no i ugrać ten mecz do końca, jeżeli się uda. Wygraj dwoma jest wyłączona z tego względu, że i tak gramy dwie mapy, czyli w momencie, w którym na jednej z map osiągniemy wynik 12-11, to jeszcze nic nie znaczy. Druga mapa może się odmienić, może odmienić wynik spotkania i jeszcze ten mecz można wygrać, bądź zremisować, jeżeli na drugiej mapie padnie wynik taki sam dla drużyny przeciwnej, czyli w tym momencie obie drużyny będą mieć Po tyle samo punktów, no i mamy remis. Także na to nie trzeba zwracać uwagi w tym momencie z racji tego, że to i tak nie jest aktywne przez wyższą opcję, więc tego po prostu nie ma, to ignorujemy. Jeżeli chodzi o zmiany stron, no to mamy co 4 rundy, to jest maksymalna wartość, czyli gramy 4 rundy po stronie atakującej bądź broniącej. Następnie mamy zmianę i tak aż do osiągnięcia 12 rund. Czas rozpoczęcia meczu jest zmieniony z 15 sekund do 10. Też na potrzeby samej rozgrywki 15 sekund jest kompletnie niepotrzebne, z racji tego, że w momencie, w którym już drużyny będą grać mecz, no to da się zauważyć, że raczej grałem jednym setem, ewentualnie zmiana. Mam tutaj na myśli powiedzmy przejście z broni na daleki dystans do broni na krótki, więc te 10 sekund jest w pełni wystarczające do tego, żeby zrobić tą zmianę. Kolejne kwestie, no to tak jak mówię, przepraszam, to jest 10 sekund, tutaj jest 15, jeżeli chodzi o rozpoczęcie samego meczu, także to taka mała zmianka. Ta opcja jest włączona, pomijamy tą infiltrację, nie potrzebujemy tego tak naprawdę, żeby to co chwilę się pokazywało. Każdy z nas zna mapy, więc to jest kompletnie zbędne. Runda treningowa wyłączona, była to po prostu runda, którą się grało, tak powiem, na sucho, czyli wynik tej rundy nie miał kompletnie znaczenia, więc stwierdziłem, że po co to w ogóle włączać. Tutaj, jeżeli chodzi o urządzenia sterujące, jest to wyłączone, do czego zmierzam. Sytuacje znane chociażby z Fortnite'a, czyli w momencie, kiedy ktoś grał na klawiaturze i myszce, a przeciwnik był daleko, z podłączonym padem po prostu robił sobie auto assist i auto aiming, przepraszam, i no, czy auto assist, no w sumie jedno i to samo. I po prostu na daleko próbował osiągnąć lepszy wynik, jeżeli chodzi o mierzenie i strzelanie. Dlatego zostało to wyłączone, żeby nie wspomagać się, gramy na jednym urządzeniu, albo to jest pad, albo to jest myszka i klawiatura. Konfiguracja CDL, tak, ona jest włączona, ale tak jak mówię, z racji tego, że system ma swoje zasady, jest to poniekąd CDL, ale tak jak mówię, gramy i bazujemy na tym, co my chcieliśmy ustawić. Codcaster jest włączony oczywiście, no bo do streamów będzie potrzebne, czyli do streamowania meczy. Jeżeli chodzi o zakładkę zaawansowane, niewiele się zmieniło, oprócz ostatniej opcji, jest ona bardzo ważna, która też wpływa na rozgrywkę. Chodzi tu o to, że w momencie, kiedy ktoś plantuje, usłyszy przeciwnika, odłoży to plantowanie no to będzie musiał zaplantować raz jeszcze od początku do końca. Jeżeli byłaby ta opcja wyłączona, to mógłby doplantować do połowy, zostawić plantowanie, rozpocząć strzelanie i po prostu dociągnąć tą półkę, która została. Jest to bardzo niewygodny system dla drużyny broniącej i ułatwienie dla drużyny atakującej. Także to musiało ulec zmianie. Chodzi tu też przede wszystkim o tak zwane fejki, czyli fejkowane, czyli oszukiwane podkładanie tak naprawdę. Więc to zostawiliśmy jako reset, czyli trzeba podejść, przytrzymać przez 5 sekund bombę, żeby ją zaplantować do końca, bądź zrobić po prostu fejka. Tylko mówię, trzeba się liczyć z tym, że sama bomba musi być podłożona od początku do końca. Nie ma dociągania, plantowania, także to jest bardzo, bardzo ważna zmianka. Jeżeli chodzi o zakładkę gracz, tak naprawdę bazujemy na tym samym, na czym normalnie się gra. Jedna z ważniejszych opcji to jest wyłączenie opcji opieranie broni. Chodzi tu o to, żeby też jakby wpłynąć troszeczkę bardziej na ustawienia taktyczne drużyny, czy też wykorzystywanie ich zgrania, aniżeli, brzydko powiem, bo niekoniecznie zawsze to musi mieć miejsce, ale kampienia gdzieś przy ścianach i opieranie broni o jakieś elementy, które by, że tak powiem, wspomagały, pomagały zostawać graczom na jednej pozycji przez dłuższy czas, z racji tego, że mają bardzo dobrą widoczność, a sami są niewidoczni. No i mówię, opieranie broni też wspomaga delikatnie recoil, czyli podbicie broni, więc to zostało wyłączone. Jeżeli chodzi o drużynę, wyłączyliśmy kamerę śmierci. Chodzi tu o to, żeby jakby bardziej wpłynąć na samo znaczenie gry turniejowej i sportowej, więc nie zobaczymy, skąd i kto nas zabił. Jest to wyłączone, także to trzeba też mieć na uwadze. To też było spowodowane tym, aby, że tak powiem, nie podawać informacji swoim sojusznikom, swoim teammatesom, gdzie ktoś był, o ile sami nie dostrzeżemy przeciwnika, to po prostu, no mówię, jeżeli snajper nas ściągnie albo dostaniemy gdzieś z boku, to na zasadzie obserwacji mapy i grania, aniżeli używania kamery śmierci, więc to też jest ważne. Finałowa kamera śmierci została zmieniona, nie ma już jakichś randomowych rykoszetów i zabicia ostatniego zawodnika na mapie, tylko jest zagranie meczu. Co to znaczy? Jeżeli zagramy fajną akcję, zabijemy trzech, nie wiem, czy po prostu będziemy 1 na 1 i uda nam się obronić planta bądź podłożyć, to wtedy tak, to będzie traktowane jako zagranie meczu i to będzie pokazane, więc o tyle fajniej, że czasami się zdarzało, że nie wiem, ktoś tam, no mówię, rykoszetem trafił przeciwnika jako ostatniego na polu i nagle on był na kamerze finałowej. No a mówię, no to nic ciekawego, bo podczas meczu mogły się zdarzyć ciekawsze rzeczy, więc zmieniliśmy to na zagranie meczu.
Pozostałe opcje raczej podstawowe, z tym, że mamy Friendly Fire, czyli trzeba uważać, gdzie się rzuca granaty, gdzie się strzela, można trafić swojego i po prostu go zabić. Także to też znacząco wpłynie na rozgrywkę. Trzeba pamiętać, że search and destroy, czyli znajdź i zniszcz, polega na tym, że jak padniemy czy umrzemy, to po prostu nie możemy się odrodzić do kolejnej rundy, więc to naprawdę trzeba mieć na uwadze i uważać, co się robi. Próg kary jest wyłączony, no mówię, czasami się zdarzy tak, że będziemy w ferworze walki i nagle strzelając do przeciwnika trafimy jednego swojego, możemy trafić i drugiego swojego, ale to żeby nie było takich kar, bo czasami takie sytuacje mogą mieć miejsce, więc absolutnie, jeżeli będziemy zabijać swoich, nie będzie tej kary za zabicia, no ale mówię, trzeba uważać, jeżeli zaczniemy swoich sojuszników zabijać, no to robimy przewagę przeciwnika na jego korzyść oczywiście, no i możemy doprowadzić do przegrania meczu czy też rundy. Ostatnia zakładka to rozgrywka. Kamera odrodzenia jest wyłączona, tak jak mówię, no to jest znajdź i zniszcz. Nie ma tutaj możliwości odrodzenia sojuszników, także jest ona wyłączona. Jeżeli chodzi o ulepszenia polowe i atuty i nagrody za serię, to wszystko jest wyłączone. Nie jest to kompletnie potrzebne, jeżeli chodzi w naszym systemie ligowym, stawiamy tutaj na rozgrywkę stricte, że tak powiem, zgrania, skilla, aniżeli jakieś dodatki, które mogłyby wpłynąć na sam przebieg rozgrywki, więc to po prostu wszystko tutaj jest wyłączone, więc gramy tym, co nam gra daje. I to, jakie mamy umiejętności osobiste, jakie mamy zgranie ze swoim zespołem i to po prostu wykorzystujemy. Nic dodatkowego, jakieś naloty i tak dalej, i tak dalej, więc to jest wszystko, jak tutaj widać, wyłączone. I to jest chyba to najważniejsze, bo tutaj mówię, to już są takie elementy, które są mniej istotne. Ale tak jak mówię, pokazałem wszystkie ustawienia serwera, które są widoczne, szczególnie te tutaj są zaznaczone, czyli to jest coś, co się zmieniło w odniesieniu do podstawowej wersji. Jeżeli chodzi, czyli już mamy omówiony serwer. Jeżeli chodzi o mapy, to mapy gramy takie jak Atlas Superstore, to też będzie pokazane, czyli gramy Atlas Superstore, gramy Azhir Cave, przepraszam, gramy Crasha, Grazna Raid, Gun Runner i ostatnia to jest Ramaza, czyli to jest 6 map, które są do grania, więc one też będą przedstawione dla wszystkich i po prostu na tych 6 mapach bazujemy, ale gramy tylko dwie z nich. System odrzucania map będzie polegał na tym, że gramy na początku meczu, gramy pistoletówki Czyli po prostu tak jakbyśmy grali normalny mecz 5 na 5, wykorzystujemy tylko broń dodatkową. W tym momencie to są pistolety. Nie ma żadnych granatów, nic więcej nie rzucamy. Wykorzystujemy tylko pistolet. Drużyna, która wygra pistoletówkę, odrzuca mapę jako pierwsza, czyli mówi nam po prostu: nie chcemy grać przykładowo Ramaza. W tym momencie wystarczy wpisać minus Ramaza, czyli już wiemy, że tej mapy nie gramy i kolejna drużyna robi to samo, czyli w tym momencie jako druga podaje minus Crash, też nie gramy Crasha. I tak aż do momentu, kiedy osiągniemy dwie mapy do rozegrania. Powiedzmy, skończyliśmy na Gunrunner i Atlas Superstore. Drużyna, która wygrała pistoletówkę, rozgrywa swoją mapę jako pierwsza. Teraz jeżeli chodzi o bronie, którymi możemy grać, to tak jak już tutaj widać, nie ma żadnych dodatków, czyli broń główna opiera się na wszystkim, które tutaj mamy, tak? W tym momencie powiedzmy sobie wybieramy M4 i co najważniejsze, musimy przejść do edycji i czyścimy wszystko. Broń jest kompletnie goła, nie ma nic, jeżeli chodzi o dodatki, nawet celownika, więc to trzeba mieć na uwadze. Niekoniecznie wszyscy dobrze się czują z M4, więc mogliby wziąć sobie AK-47 albo zmienić powiedzmy sobie na MP5, cokolwiek, tylko trzeba pamiętać, nie ma żadnych dodatków wpływających na ulepszenie broni. Tak jak mówię, no, chcemy osiągnąć więcej ze skilla, aniżeli z samych dodatków do broni. Jeżeli chodzi o skiny, proszę bardzo, możemy sobie dostosować broń jakkolwiek chcemy, ale żadnych dodatków do broni. No i tak jak już mówiłem, broń dodatkowa to musi być pistolet. Wybieramy sobie którykolwiek chcemy. Tylko ta sama zasada, jakąkolwiek broń nie wybierzemy, wchodzimy w edycję, czyścimy wszystko. Możemy sobie dostosować co chcemy, nie ma problemu, może być pokolorowana, może być naklejka naklejona. Wszystko fajnie, ale żadnych dodatków do broni. Jeżeli chodzi o atuty, tu kompletnie nie ma znaczenia, co wybierzemy, z racji tego, że atuty są wyłączone na serwerze, więc cokolwiek byśmy tutaj ustawili, to i tak nie zadziała. Więc to należy pamiętać i albo po prostu nie myśleć o tym, bo to nic nam nie da. Jeżeli chodzi o granaty ofensywne, no to tak jak już wspomniałem na ostatnich meczach, gramy tylko granatami, nie są dozwolone miny, C4 i mina przeciwpancerna. Możemy sobie zagrać mołotowem, odłamkowym, Semtexem czy terminem. Nawet nóż do rzucania jest dostępny, także fajnie można sobie grać. I wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o taktyczne granaty, no to tutaj z pominięciem czujnik pulsu, stymulant, te dwie są niedozwolone. Także tak to wygląda w dużym skrócie i tak jak mówię, gramy tym systemem.
Gramy tym systemem w naszej nowej lidze, więc wszystkie ulepszenia, nagrody za serię, one po prostu nie będą działać. Jest 6 map do wyboru, których już wspomniałem. Gramy pistoletówkę na starcie i odrzucamy. Zaczyna drużyna, która wygrała pistoletówkę, odrzuca mapę jako pierwsza. Ostatnie dwie, które zostaną, rozgrywamy. Oczywiście gramy mapę jako pierwszą drużynę, która wygrała pistoletówkę. Po osiągnięciu 12 rund na pierwszej mapie zmieniamy na mapę drużyny przeciwnej i aż do momentu osiągnięcia różnicy punktowej, czyli żeby dać taki prosty przykład, jeżeli pierwsza mapa skończyła się wynikiem 12-2 dla jednej drużyny, to wystarczy, że na drugiej mapie drużyna, która wygrała tą wcześniejszą, osiągnie limit 3 rund, czyli w tym momencie już wykreowała sobie przewagę i można mecz zakończyć wynikiem, to by było w tym momencie 15-2 i tutaj nie trzeba tego meczu dogrywać dalej, no bo tak jak mówię, staramy się osiągnąć wynik pozwalający wygrać całą rozgrywkę. Jeżeli druga mapa będzie się toczyć i osiągniemy na drugiej mapie wynik 12-2 dla drużyny, która pierwszą mapę przegrała, oczywiście mamy remis i w tym momencie wszystko zostaje tak, jak powinno być, czyli mamy 24, 24 i taki mecz kończy się remisem. Mam nadzieję, że się spodobało albo chociaż zaciekawiło. Liga to nie tylko mecze, ale także streaming. Także moje kanały znajdziecie na początku tego filmiku. Natomiast ja Was serdecznie zapraszam do kolegi po fachu, czyli Rutain. Wpadajcie.